Witam serdecznie, moim gościem Kacper Ormiański, Mariposa Med-Spa.
Witam.
Kacper, kończymy sezon, dzisiaj też kończycie go wy. Ostatnia kolejka, przegrywacie z drużyną Trade. Co powiesz o tym spotkaniu?
No, dużo lepsi było zawodnicy Trade'u, dużo lepiej zagrali w dzisiejszym meczu i zasłużenie zwyciężyli.
W czym ci tak zaimponowali?
No, dobrze rozgrywali piłkę od tyłu, znaleźli luki w naszej obronie, no i udało im się strzelić 6 bramek, bo mecz się skończył 6-1.
Mieliście swoje sytuacje i wy też również w tym spotkaniu. Dlaczego nie potrafiliście pokonać bramkarza Trade'u?
No, bardzo dobrze bronił, praktycznie nie było tak, żeby po prostu ktośkolwiek puścił, wszystko co leciało w bramkę to bronił.
I tak chylę czoła za to, że jak graliście, ponieważ graliście tylko z jednym zmiennikiem. Patrząc na skład drużyny Trade, to było tu dużo więcej zawodników. Jak się gra z takim zespołem właśnie z małą ławką? Źle?
No, bardzo ciężko, trzeba dużo więcej biegać, jak oni się zmieniali co 5 minut praktycznie czwórkami, no to było bardzo ciężko, dużo więcej biegania.
Dobrze?
No i myślę, że nas zajechali po prostu bieganiem w tym meczu.
Rozegrałeś już kilka spotkań w Mariposie. Co możesz powiedzieć o tym zespole?
No na pewno potencjał jest, musimy się jeszcze dograć, rozegrać i myślę, że będzie dobrze w następnym sezonie.
Jeżeli chodzi o ciebie, to powiedz mi, jak właśnie ty się wkomponowałeś. Czujesz już tą chemię w tej drużynie?
No na pewno, już dużo lepiej niż tych po pierwszych meczach. No trzeba się jeszcze rozegrać za rok i myślę, że za rok będzie walka o podium.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.